Jesteśmy w trakcie sezonu ogłaszania wyników finansowych przez najsłynniejsze spółki świata. Aż osiemdziesiąt procent spółek raportuje wyniki lepsze niż oczekiwano, a jednak ich akcje spadają. Dlaczego tak się dzieje? O tym będę rozmawiał z Tymoteuszem Turskim, analitykiem X T B. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry.
No na tych, na liście tych spółek jest i Netflix, i PepsiCo. Co się dzieje?
Weszliśmy teraz w bardzo ciekawy moment na rynkach, ponieważ mamy do czynienia z tak zwanym sezonem wynikowym spółek amerykańskich, czyli tak naprawdę rynku, który obecnie jest od wielu, wielu lat najważniejszy z perspektywy rynków finansowych i najbardziej przykuwa uwagę inwestorów. Teraz ten sezon wynikowy to są w większości wyniki za pierwszy kwartał tych spółek. I mamy do czynienia z bardzo ciekawą sytuacją, ponieważ w większości, tak jak pan powiedział, spółki pokazują wyniki wyższe od oczekiwań rynkowych, wyższe od tego, czego spodziewali się inwestorzy. Natomiast świeżo po opublikowaniu wyników najczęściej te kursy akcji zaczynają spadać. Jest to dosyć inne podejście niż to, które widzieliśmy dotąd, ponieważ w ciągu poprzednich kwartałów mieliśmy do czynienia rzeczywiście z takim typowym obrazem hossy na amerykańskich rynkach. To znaczy w momencie, w którym spółki pokazywały gorsze wyniki od oczekiwań, te spadki nie były aż tak drastyczne. Natomiast jeśli pokazywały lepsze, a co najważniejsze, pokazywały również i wyższe swoje prognozy dotyczące przyszłych przychodów, wtedy reakcja rynku była bardzo optymistyczna. Inwestorzy bardzo pozytywnie na to patrzyli. Natomiast teraz mamy do czynienia z sytuacją, w której spółki są w stanie zaskoczyć inwestorów, pokazać wyniki wyższe od oczekiwań, natomiast ich akcje spadają. Wynika to z tego, że inwestorzy teraz patrzą na dużo bardziej szczegółowe informacje, które spółki publikują w swoich raportach. Wygląda na to, że w obecnym otoczeniu rynkowym inwestorów najbardziej interesuje nie całokształt finansowej sytuacji spółki, nawet jeśli ta sytuacja jest wyższa od oczekiwań, natomiast bardziej przyglądają się szczegółowym informacjom. I właśnie takie sytuacje mieliśmy w przypadku Netflixa czy w przypadku, w przypadku PepsiCo.
To co ciekawego się stało w tych firmach? Co one pokazały? Co pokazały także banki?
Właśnie cały, cały nasz, cały nasz sezon wynikowy został rozpoczęty przez banki i tutaj dostaliśmy pierwszą informację odnośnie tego, co możemy się w ogóle po całym sezonie wynikowym spodziewać. To znaczy banki pokazały wyższe wyniki niż oczekiwał od tego rynek. Wobec tego nastroje inwestorów już wchodząc w nowy sezon wynikowy były dosyć nastawione na to, że rzeczywiście te spółki mogą te rosnące oczekiwania pokonywać. Natomiast w przypadku banków, mimo że te oczekiwania zostały przebite, mieliśmy do czynienia z przecenami na akcjach. Przeceny te zostały w ostatnim tygodniu jednak zredukowane i wzrosty na akcjach banków troszeczkę zminimalizowały te spadki. Skąd wynikały te wzrosty?
W tym przypadku wygląda na to, że inwestorzy zaczynają coraz bardziej obawiać się o kondycję spółek technologicznych, czyli spółek wzrostowych, które ostatnio notują najwyższe wzrosty i napędzają tak naprawdę cały rynek. Możemy mówić tutaj, przynajmniej jeśli chodzi o końcówkę zeszłego tygodnia, z pewnym przesunięciem kapitału ze spółek technologicznych właśnie do spółek finansowych, które zapewniają troszeczkę większe bezpieczeństwo. Mimo w takim razie, że, że notowania banków tuż po samych wynikach spadły, teraz widzimy na nich odbicie. Natomiast jeśli chodzi o przykład Netflixa, bo był to dosyć głośny przykład ostatniego tygodnia, to mieliśmy tutaj do czynienia z sytuacją, w której spółka pokazała dużo lepsze wyniki na poziomie przychodów, na poziomie zysków. Spółka pokonała oczekiwania rynkowe, natomiast inwestorzy zwrócili uwagę na jeden szczegół, który tutaj Netflix opublikował, to znaczy informację o tym, że Netflix przestanie publikować informacje odnośnie wzrostu subskrybentów na swojej platformie od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ta miara była przez długi czas dla inwestorów kluczową daną, jeśli chodzi o prognozowanie i ocenianie sytuacji Netflixa. Natomiast sam zarząd tłumaczy tę decyzję tym, że obecnie Netflix już generuje na tyle, na tyle stabilne przepływy pieniężne i na tyle jasne wyniki finansowe, że ta dana nie jest już dla nich potrzebna. Natomiast dla inwestorów jest to sygnał, że być może Netflix spodziewa się obniżenia tych wartości, spowolnienia wzrostu, a co za tym idzie, prawdopodobnie pogorszenia sytuacji z perspektywy inwestorów i być może dlatego właśnie akcje Netflixa zanotowały po opublikowaniu wyników aż ośmioprocentowy spadek. Natomiast dalej chciałbym tutaj podkreślić, że mówimy o sytuacji, w której spółka pokazała wyższe wyniki niż oczekiwano, a jeden szczegół tutaj zaważył na tym, że przecena była aż tak duża. I podobną sytuację widzieliśmy w PepsiCo. Również ta spółka pokazała wyższe zyski, wyższe przychody, natomiast uwagę inwestorów przykuła informacja o tym, że sprzedaż na najważniejszym rynku dla tej spółki, czyli w Ameryce, spadła w stosunku do tego, co oczekiwał rynek. I tutaj ten jedna dana zdecydowała o tym, że rzeczywiście inwestorzy postanowili, postanowili wyprzedać akcje spółki tuż po opublikowaniu raportu. Oczywiście ciężko jest teraz tylko i wyłącznie na podstawie pojedynczych przykładów spółek, które widzieliśmy, wnioskować odnośnie tego, jak zachowają się akcje dalej po opublikowaniu raportów, nawet jeśli te raporty będą wyższe niż oczekiwania. To jednak, co możemy na podstawie tego stwierdzić, to to, że trochę otoczenie rynkowe wychodzi z przekonania, które dotąd widzieliśmy, to znaczy z przekonania, które sugeruje, że jeśli spółka pokaże wyższe wyniki niż oczekiwano, to automatycznie inwestorzy przyjmą to z bardzo dużym optymizmem. Jest to taka typowa sytuacja dla hossy, w której pozytywne informacje są dużo barna, pozytywne informacje są dużo ważniejsze dla inwestorów i dużo bardziej przykuwają ich uwagę, natomiast te negatywne są pomijane. W tym przypadku mamy do czynienia troszeczkę już ze zmianą tej perspektywy. Inwestorzy zaczynają dużo uważniej przyglądać się i konferencjom wynikowym, i samym wynikom spółek, szukając w nich kluczowych danych, a nie tylko i wyłącznie ogólnej sytuacji finansowej spółek.
Czyli nie jest to jakiś chwilowy kaprys inwestorów, pogoń za zyskiem, Pan raczej się spodziewa, że to jest zmiana tendencji w sposobie oceniania spółek przez inwestorów, jeżeli dobrze interpretuję.
W obecnym otoczeniu, właśnie teraz, w trakcie tego sezonu wynikowego, możemy się już na podstawie tych dotychczasowych wyni-, dotychczasowych reakcji rynku na wyniki spółek spodziewać, że faktycznie mamy do czynienia już ze zmianą tej tendencji patrzenia inwestorów na wyniki. Natomiast czy będzie to trwała zmiana? Czy tak rzeczywiście inwestorzy dalej będą obserwować sprawozdania w przyszłych kwartałach? To pokaże przyszłość. W dużej mierze też będzie to zależeć od tego, jak jak poradzą sobie czołowe spółki technologiczne, które również w tym sezonie wyników będą swoje wyniki publikować. Oczywiście mowa tutaj o wchodzących w skład tak zwanych siedmiu wspaniałych czołowych spółek technologicznych, takich jak Nvidia, Microsoft czy Apple oraz Amazon. Są to spółki, które przede wszystkim przykuwają uwagę inwestorów i one w ciągu ostatnich kwartałów dzięki, dzięki swoim mocnym wynikom troszeczkę napędzały pozytywny obraz rynku przez inwestorów.
Wśród siedmiu wspaniałych jest też Tesla i Tesla akurat pokazała wyniki poniżej oczekiwań, jeżeli dobrze kojarzę.
Dokładnie tak. I tutaj również widzimy bardzo ciekawą sytuację, w której Tesla pokazuje wyniki znacznie poniżej oczekiwań. Tutaj warto podkreślić, że rzeczywiście te wyniki okazały się dużo gorzej niż przewidywano, mimo że wyniki Tesli były prognozowane na podstawie wcześniej opublikowanych danych dotyczących sprzedaży aut, które rzeczywiście okazały się niższe niż kwartał wcześniej, co w ogóle było pierwszym spadkiem kwartalnej sprzedaży aut od co najmniej od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Tam może być problemem konkurencja ze strony Chin, które sprzedają samochody znacznie tańsze.
Tak, i widać też, widać też przede wszystkim wpływ na wyniki Tesli zmian w cennikach. Nie tylko mamy do czynienia wobec tego z mniejszym wolumenem sprzedaży, ale też z niższą ceną, co oczywiście negatywnie wpływa na nie tylko same przychody spółki, ale także na jej rentowność. Natomiast w przypadku Tesli również tuż po ogłoszeniu wyników mieliśmy do czynienia z zupełnie inną reakcją niż można byłoby się na takie wyniki spodziewać. To znaczy kurs po zamknięciu akcji bardzo dynamicznie wzrósł. I znów mieliśmy do czynienia z jedną pojedynczą informacją, która tutaj zaważyła przede wszystkim. Mianowicie Tesla zapowiedziała przyspieszenie wyprodukowania swoich nowych modeli, które dotąd były, były prognozowane na późniejszy okres, a najprawdopodobniej teraz pojawią się one gdzieś w okolicach drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Okres pomiędzy wprowadzeniem nowych, nowych produktów a walką z starymi, troszeczkę droższymi modelami na rynku właśnie z konkurencją Japo- chińską, przepraszam, to w tej sytuacji był bardzo, bardzo bolesny moment dla samych wyników spółki. I jeśli ten okres uda się skrócić, to w takim razie inwestorzy zakładają, że rzeczywiście spół-, wyniki spółki poprawią się znacznie, co może być wytłumaczone właśnie poprzez ten wysoki, co może właśnie tłumaczyć ten wysoki skok, skok notowań akcji w notowaniach po, rynku, po zamknięciu rynku. Natomiast dalej mówimy tutaj o sytuacji, w której podstawy, czyli te fundamenty powiedzmy stojące za wynikami Tesli uległy pogorszeniu w stosunku do tego, co oczekiwał rynek.
O tym, co się dzieje z kursami akcji najsłynniejszych firm na świecie, rozmawiałem z Tymoteuszem Turskim, ekspertem X T B. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.